Ja z kolei do parlamentu idę po to, żeby wnieść tam dużą dozę normalności. Uważam, że i w naszym kraju, i w naszym parlamencie ta normalność jest bardzo potrzebna. Uważam, że należy łagodzić debatę, a nie żyć i dyskutować w ciągłej konfrontacji i jakimś dziwnym napięciu i walce. I Państwo doskonale wiecie, że kto, jeśli nie kobiety, tę normalność mają do parlamentu wnieść. To właśnie my, które jesteśmy empatyczne, mamy wielkie serca, mamy otwarte głowy, możemy zagwarantować więcej spokoju i więcej dyskusji, a mniej walki. Nasz parlament jest takim odzwierciedleniem tego, co się dzieje w naszym społeczeństwie. I ja tam widzę dwie praktyki. Jedną pozytywną, a drugą bardzo, bardzo negatywną. Tą pozytywną praktyką jest to, że na szczęście posłanki mają takie same diety jak posłowie. A wiecie Państwo, że nie jest to normą w naszym kraju. Wspomniał już o tym Sławek, że kobiety nadal zarabiają mniej na tych samych stanowiskach, które są obejmowane również przez mężczyzn. I to jest ta zła praktyka, z którą należy walczyć. I smutne jest, że w XXI wieku my się wciąż musimy o to upominać. Ale widzę też, to jest ta dobra praktyka w parlamencie, zła w naszym kraju, ale widzę też złą praktykę w parlamencie i tu muszę panom powiedzieć i na pewno się ze mną zgodzicie. Na 460 posłów jest tylko około 120 posłanek. Drogie panie, apeluję do was, jeżeli już decydujemy się, żeby kandydować, tak jak ja podjęłam tą niełatwą decyzję, to wierzcie mi, że bardzo, bardzo mocno liczę na kobiety. Liczę na to, że panie pójdziecie i będziecie na kobiety głosowały, dlatego że potrzebujemy większej reprezentacji w parlamencie. Wtedy będziemy miały większy wpływ na to, co się z nami dzieje. Nie pozwólmy zostawić tego tylko mężczyznom. I proszę, głosujcie na mnie.